Projekt pilotażowy, nie ma co ukrywać, KSSENON, który pokazuje, że ta transformacja jest możliwa. I tutaj akurat 32 pomieszczenia o wysokim standardzie usługowym, produkcyjnym, to dla firm, które się rozwijają, myślę, kluczowy element kosztów operacyjnych.
W dofinansowaniu ponad 40 milionów złotych trafia właśnie do Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Świetny taki przykład, jak pracują środki europejskie. Teraz zapracują dla rozwoju gospodarczego subregionu tak naprawdę zachodniego.
To jednak są obiekty właśnie maksymalne kierowane dla mikro i małych przedsiębiorców i po części jednak wyciąganie ich z niekomfortowych warunków, w których są dzisiaj. Chcemy, żeby dokonali kroku do przodu. KSSENON, czyli gaz, czyli przyspieszacz, a z drugiej strony pisany przez 2S, to jest KSSE.
Ta transformacja dla Żor była bardzo trudna. W tym momencie mamy bardzo fajną trampolinę do tego, żeby faktycznie o Żorach było w tej chwili głośno i żeby Żory naprawdę mogły zagospodarować to, co jest najlepsze.